Witam Państwa bardzo serdecznie. Kolejny gość w naszym gorącym studio i tym gościem jest, drodzy Państwo, pan prezes Janusz Korwin-Mikke, którego serdecznie witam.
Kłaniam się, witam Państwa, witam Pana przede wszystkim.
Panie prezesie, sytuacja gęstnieje i w naszym kraju, i na zewnątrz. Coraz więcej tych różnych incydentów. Ja dziś często pana o to pytam i dziś też chciałbym pana prosić, żeby pan wcielił się w premiera obecnego rządu i zaproponował, co by pan zrobił w takiej oto sytuacji, że mamy ten pozorowany atak, niepozorowany, nie wiemy do końca, no być może zmanipulowany przez Ukraińców, myślę o ataku dronów. Mamy z kolei incydenty w Estonii, kolejny raz jakiś tam samolot, samolot rosyjski naruszył granicę, więc jakby jest takie podgrzewane ciśnienie. Pytanie, czy jest to sytuacja poważna, czy należało się, należy się tym przejąć, co konkretnie powinno się pana zdaniem w tej sytuacji zrobić, a zaraz przejdę do sytuacji wewnętrznej i też zadam panu na ten temat parę pytań.
Sytuacja jest bardzo poważna. Tutaj się okazuje, że jak samolot z jakimś tam, a z ministrem, ministrem obrony Hiszpanii leciał sobie obok Kaliningradu, to podobno zakłócono mu G P S-a. Oczywiście no, no, musieli to być Rosjanie. Samolot y, pani Urszuli von der Leyen został też, y, zakłócono mu coś tam i lądował w Bułgarii przymusowo, co zdaje się jest, nie, nie jest prawdą akurat. Natomiast incydent z samolotem rosyjskim, który latał nad jakąś wys-, wysepką Island-, ten, estońską, to dziwna w ogóle sprawa. <laughs> Rosja się nie przyznaje do tego, ale to jest dziwne, bo to przecież on, on, on pewno rzeczywiście latał, no chyba tego nie wymyślili. Także mają jakieś zdjęcia na to. Nie mam pojęcia, póki tego nie widziałem na własne oczy, to nikomu dzisiaj nie wierzę, bo to wszyscy kłamią na żywe oczy, także proszę nie liczyć, że ja będę komuś wierzył. Eee, natomiast co do dronów, sprawa jest absolutnie wyjaśniona. Tu nie ma żadnych wątpliwości. Rosjanie nie mieli możliwości wypuścić tych dronów. One, one wyleciały, na pewno zostały wypuszczone z okolicy miasta Włodzimierz, to jest, to jest może troszkę na południe, troszkę na, na, na północ od, od tej granicy. Zostały stąd wypuszczone. Tu się wachlarzowało, się rozleciały, prawda? Wachla-, wachlarzem jeden nawet do Elbląga doleciał jakimś cudem. Przypominam, że one mają zasięg tak naprawdę trzysta, trzysta kilometrów, no bez obciążenia do sześciuset podobno dochodzą. On tam przeciął prawie siedemset.
No ale to jest w granicach możliwości. Natomiast absolutnie niemożliwe, żeby przeleciał jeszcze dodatkowo tysiąc, tysiąc kilometrów nad, nad Ukrainą, potem ładnie skręcił, prawda, i dopiero teraz się te wszystkie drony rozleciały na wszystkie strony. To jest absolutnie niemożliwe. Nie ma żadnej wątpliwości. Te drony po prostu to są y, drony, które zostały, y, znaczy Rosjanie wypuszczają tych dronów, dronów przecież tysiące, bo one służą jako wabiki, tylko są bardzo tanie drony tam po, po, po parę tysięcy dolarów i celem jest tylko odwrócenie uwagi obrony przeciwlotniczej od, od, od prawdziwych dronów typu Shahid, prawda, które, które zabijają. To są, to są drony, które mogłyby spokojnie przelecieć, one nawet mają dwa tysiące kilometrów potrafią przelecieć Shahidy. I te drony, te drony, to jest taka tanio, tanio, one nawet, nawet mają steru kierunkowego. Jedyne, co one mogą sterować, to, przechy, to przechyłem, prawda, i dodać gazu, takim, takim, znaczy bardzo prymitywny sposób sterowania, więc nie mam
No, no to stąd pytanie, jak Ukraińcy mogli tym manipulować, skoro to jest taki cep?
Ukrainy, no, one wszystkie, przecież te wszystkie, no one nie, one się rozleciały wachlarzowatą, wypuścili w kierunku na Warszawę i część pole, osiem poleciało na, na lewo, a osiem poleciało na prawo. No to jest normalny rozum. Natomiast skąd oni się wzięli? Otóż te, te, większość tych dronów w Polsce po prostu wylądowała, bo jak mi się kończy paliwo, to one spokojnie przyziemiają do ziemi, bo komputer do, do końca trzyma, trzyma stery, prawda, wysokościowe.
No właśnie.
Więc one lądowały. I, i, i takich dronów Ukraińcy mają, mają tysiące, które wylądowały na Ukrainie i po prostu wzięli je i, <laughs> wzięli i wpuścili. Napełnili zbiorniki na nowo i koniec. No. To nie jest, to nie, to nie jest wielki problem. Jedyna niewyjaśniona rzecz w tej, w tej całej aferze, ale tylko ja o niej wiem w zasadzie chyba, jedyna rzecz absolutnie niewyjaśniona, to to, że kiedy wpisałem tam tydzień temu, czy parę dni temu, wpisałem do Google'a ten tam nazwę tej, tej Skywalker, Skywalker Technologies, nazwę tej chińskiej firmy, która to, to produkuje, i, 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 i słowo Gerbera, Sheffield Technologies w cudzysłowie, żeby to było razem, prawda, i Gerbera obok, to <laughs> sztuczna inteligencja mi odpowiedziała, że Sheffield Technologies, Skywalker Technologies nie produkuje tych dronów i to jest zgodne z tym, co mówiła Wikipedia wcześniej, bo Wikipedia twierdzi, że oni tego nie mają w zestawie, bo oni po prostu je sprzedają w całości Rosjanom. Nie mają tego na handel, tylko to od razu produkują i to idzie do Rosji. I, i w związku z tym to nie, nie, i nie należy mylić z tym kwiatkiem, bo sztuczna inteligencja nie wiedziała, o co chodzi Gerbera, to może chodzi o, kwiat, o kwiatek Gerbera, prawda? Natomiast, napisała sztuczna inteligencja, istnieją ukraińskie drony, yy, które, które stanowią bardzo tanią broń.
Tak napisała. Kiedy dwa dni później próbowałem po raz drugi to wpisać, okazało się, że włączyli w ogóle sztuczną inteligencję. W związku z tym włączyłem sobie sztuczną inteligencję i spytałem sztuczną inteligencję. O to powiedziała, że no możliwe, że doszły nowe informacje i, i w związku z tym się zmienił tę informację. Aha, jeszcze przed tym przy wejściu uprzedziła mnie ta inteligencja, że ona jest w tej chwili kontrolowana ręcznie. Po czym jak zadałem pytanie konkretnie, jak to się mogło stać, że było napisane, że drony były z Ukrainy, ktoś ją wyłączył. I koniec.
No, informatycy ukraińscy są znani i cenieni.
To jest, to jest, to jest, i to jest jedyna, jedyna, jedyna niewyjaśniona rzecz w tej sprawie.
Osobom, które nie pamiętają w tym momencie wywiadu, panie prezesie, momencie, bo osobom, które nie pamiętają, ja w tym momencie wywiadu z panem prezesem przypominam, że był pan jedyną osobą, która publicznie wypowiadała się sceptycznie i o sprawie Wyspy Węży, i o Buczy, co się później okazało, że są to nieprawdziwe informacje, jeśli chodzi o Buczę, to przynajmniej w tej skali, o której się tutaj mówi, co pan też podkreślał. I jeżeli chodzi o sprawę Przewodowa, tej rakiety, która została tam, i to już jest jawne przez Ukraińców, tam dwie ofiary śmiertelne były wśród Polaków, też puszczoną, no to też pan prezes mówił, jak było.
No, szpital, ja, silnika, silnika w Mariupolu na przykład również.
Tylko że ta wersja oficjalna dociera do opinii publicznej, ta pana prezesa, jako pewnik po paru latach. I, i tutaj mamy chyba podobną sytuację. Ja jeszcze dołożę do, do, do tej diagnozy tą sprawę tego domu w Wyrykach, gdzie podobno spadła w pierwotnej wersji ukraińska, a okazało się, że norweska rakieta jednego z F trzydzieści pięć, który tam starał się zestrzelić te wabiki, a nie drony.
No to, to już jest, to już jest, to już jest, na szczęście, na szczęście nie dość, nie dość, że, że strzelili niepotrzebnie, to na, na szczęście się <laughs> nie, nie włączyła, w związku z zapalnik się nie włączył. Więc, więc rzadko się zdarzają dwie, dwie nawalanki naraz, ale, ale się właśnie zdarzyły.
Tak, tak.
Zdarzyły. Także, także no oczywiście, tylko że to jest tak, to, co zrobili Ukraińcy teraz, to jest coś na kształt prowokacji gliwickiej. To jest to dokładnie to. Wmówienie, wmówienie, że tutaj Polacy zaatakowali, prawda? Chyba wszyscy pamiętają prowokację gliwicką, prawda? Co to było?
Oczywiście. Ja tylko jeszcze dodam, że często bywam, proszę państwa, na kajakach w Nadarzycach. Tam jest olbrzymia baza lotnicza Wojska Polskiego. I nie ma ćwiczeń, nie ma ćwiczeń, po których jakaś rakieta nie zabłądzi i nie spadnie w lesie, czy gdzieś tam w jakimś gospodarstwie rolnym. Naprawdę, proszę mi wierzyć, drodzy państwo.
To się zdarza, to się, to się zdarza. Ja pamiętam czasy, kiedy Amerykanie w, w, w Hiszpanii zgubili, <laughs> zgubili dwie bomby atomowe, także...
To, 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 to nie słyszałem. Ale no okej, więc, więc no tak to wygląda.
Tak.
I panie prezesie, no przejdźmy do, do tego, do clou sprawy. Jak na to powinien reagować polski rząd? Co pana zdaniem w reakcji na taki stan rzeczy, jaki tutaj mamy, powinien wykonać polski rząd?
Mnie tylko zabolało stanowisko pana profesora Cenckiewicza, który powiedział, że to jest, prawda, to, co rząd mówi, to jest nieprawda, ale z, z uwagi na dobro Polski i powagę sprawy, on nie będzie tego dalej dyskutował. Czyli on świetnie wie, że to jest kłamstwo. Ale z uwagi na ważny interes polityczny, prawda, trzeba uznać, że to są rosyjskie drony i koniec dyskusji. Zresztą rosyjskie one są, bo to rzeczywiście były wyprodukowane przez Chińczyków dla Rosjan, więc, <laughs> więc one są, są rosyjskie. A to, że Ukraińcy co potem z nimi zrobili, to jest inna para kaloszy, prawda?
No ale co my mamy robić? Czy przeciwstawić się tej ukraińsko-amerykańskiej narracji w sytuacji, gdy wisimy całe polskie bezpieczeństwo na, y, prawda, no, na amerykańskiej dobrej albo złej woli?
Pani, pani, znaczy,
No, no przyzna pan, że, że to jest trudna sytuacja.
wie pan, ale ja się, ale ja bym się nie bał w tej chwili Niemiec. Niemcy nie są tak specjalnie groźne.
Nie, amerykańskiej, amerykańskiej powiedziałem.
Ukraina jest groźna. Ja się mówię, nie, nie, nie boję w tej chwili Niemiec. Natomiast co ja bym zrobił, to już mówiłem raz. Ja bym to zrobił, tylko teraz to już trochę za późno. Ja bym to zrobił, to, to zrobił, a może nie jest za późno, to się zaostrza sytuacja. Ja bym to zrobił już rok temu. Powiedziałbym po prostu Rosjanom krótko, krótko i, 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 i węzłowato. Kochani, mamy kilka warunków. Pierwszy to jest to, żeby Białoruś została niepodległa, żebyście jej nie wcielali do Federacji Rosyjskiej, żeby Polska i, i Rosja zagwarantowały neutralność Białorusi. Tak jak kiedyś Prusy i Rosja miały gwarantować, prawda, neutralność Polski. To po pierwsze. Drugie, oddajecie nam Królewiec. Trzy, a, a trzeci to drobiazg, tam płacicie, płacicie tam ten, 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 to już to jest drobiazg, to chodzi, chodzi o, o traktat ryski, że nam do tej pory nie zapłacili pieniędzy. To jest jedyny dług, którego Rosja nie spłaciła. Wszystkie inne spłaciła. To jest, ale to już drobiazg. I w zamian za to my wyłączamy się z ataku z Rosją. Przestajemy przekazywać cokolwiek Ukraińcom, przestajemy pomagać jakkolwiek Ukraińcom. Moim zdaniem to bardzo opłacalny dla Rosji deal, a dla mnie jest bardzo ważne przyjęcie okręgu królewieckiego, bo Rosja w każdej chwili jest gotowa, i to już kilka razy takie próby były, jest gotowa przekazać ten okręg Niemcom w zamian oczywiście za yy, przyjazny stosunek Niemiec do Rosji, prawda? I są gotowi oddać im ten królewiec i wtedy się znowu Polska znajdzie w sytuacji, gdzie mamy, gdzie mamy Niemców, Niemców na, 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 na lewo od Pomorza i na prawo od Pomorza. Dlatego też bardzo się boję tego manewru, bo on jest szykowany. To on, Chruszczow tego nie ukrywał, że on, że on planuje w stosownej sytuacji przekazać, przekazać ten okręg królewiecki. On, on jest im na, na cholerę niepotrzebny, tylko do niego dopłacają.
Na przykład ja y, czytałem takie, takie wpisy na moim blogu, że przecież jakby doszło do wojny, to przecież <laughs> jakby doszło do wojny, to ten okręg królewiecki nie będzie odgrywał żadnej roli. Rosjanie potrafią albo, albo przejść przez Białoruś, albo tak samo jak Iran z Izraelem, obsypać nas rakietami, prawda, <laughs> górą, nie, nie przejmując się niczym.
Niektórzy wojskowi mówią jednak, że Okręg Królewiecki pełni istotną rolę, jeżeli chodzi o kontrolowanie Bałtyku przez Rosję.
Tak, jeśli, jeśli idzie, jeśli idzie o, o, o ten, o...
No,
No tak, ale w tym momencie Bałtyk przestaje być taki ważny dla, dla, dla Rosjan, prawda, jak, jak, jak nie mają królewca. On jest tylko dlatego ważny, że mają tam królewiec. I to moim zdaniem, i to moim zdaniem dałoby Polsce dobre wyjście z tej sytuacji. A to, że sobie, dla mnie to, że Rosja zabierze ćwierć Ukrainy, to mi wcale nie przeszkadza. Ja nie chciałem mieć za silnego sąsiada. Ukraina razem z, z Donbasem i z Krzywym Rogiem jest znacznie silniejsza od Polski. Przecież ona miała prawie pięćdziesiąt milionów mieszkańców przed rozpoczęciem tej, tej wojny. Prawda? I ja wcale nie chcę mieć za silnej Ukrainy. Także jeżeli Rosja by skasowała im ten Donbas, prawda, i coś tam jeszcze, mnie to zupełnie nie szkodzi. Byle tylko oczywiście Rosja nie połknęła mi całej Ukrainy. Bo to jest jedyna groźba, to że się Ukraina załamie i wtedy Rosja połknie całą Ukrainę.
no ale czy wtedy, po takim układzie, jak pan proponuje, no nie połknęłaby całej Ukrainy?
Dlaczego miała połknąć całą Ukrainę? Bo ona nie, nie, Ukraina jest, o ile we wschodniej Ukrainie to Rosja jest dobrze widziana, bo tam wszyscy mówią po rosyjsku, prawda?
Bo by mogła.
Jak, jak pan widzi nawet Pokrowską, jeszcze tysiąc ludzi siedzi w piwnicach i czeka, żeby nas nasi wyzwolili i nie chce, nie chce wyjechać. No, otóż, otóż, o, otóż na, na, natomiast na zachodzie oni są nastawieni bardzo nacjonalistycznie, bardzo nacjonalistycznie. Jak pan, jak już tu mówiłem poprzednio, są trzy kanony polityki ukraińskiej: bić Żyda, bić Moskala i bić Lacha, prawda? Więc, więc w tej, tej chwili są zajęci biciem Moskala z pomocą Żydów i Lachów, ale jak się nie uda pobić Moskala, to się zabiorą najpierw za Żydów. Pierwsza rzecz, jaką zrobią Ukraińcy po, po ewentualnie przegranej wojnie, to powiedzą, to powiedzą, że to winni są Żydzi. Bo to Zełenski Żyd, prawda, połowa rządu są Żydzi i oni wszyscy na zlecenie Żydów z Waszyngtonu czy tam z tego i nas wciągnęli w wojnę z Rosją. To będzie pierwsze oskarżenie Ukraińców, jeżeli przegrają wojnę. Jeżeli przegrają, ja przypominam, że już trzy tygodnie temu napisałem, że to w tej chwili Rosja przegrywa tę wojnę. Rosja wcale, nie, wcale tej wojny nie wygrywa. Jak ona nie potrafi się przebić w tej chwili przez obronę ukraińską i praktycznie przez ostatnie trzy tygodnie czy miesiąc, to ona pokonała dwa kilometry, powiedzmy sobie, na niektórych odcinkach, To znaczy, że Rosja ma siły i przegrywa tę wojnę. Proszę powiedzieć, że Rosja walczy przeciwko całemu NATO. To jest mała, to jest Rosja, która jest oblężona przez całe NATO i on, to trzeba podziwiać słabszego, który, który walczy, walczy z tą nawałą, ale nie wiem, czy da radę finansowo, finansowo to wszystko, to wszystko wytrzymać. Bo Rosja w każdej chwili może zrobić pobór do wojska, prawda? Proszę zwrócić uwagę, że Rosja jeszcze do, do tej pory nie ogłosiła poboru. Gdyby Rosja ogłosiła pobór, pobór to miała dwa miliony żołnierzy i by zrobiła z Ukrainą, prawda, tam drobną, drobną kaszkę. Ale Rosja nie ogłosiła jeszcze poboru. Ale pytanie, czy ma pieniądze? Bo co z tego, że ma dwa miliony żołnierzy, a ci żołnierze muszą mieć broń. Czy oni mają dostateczną ilość dronów? Czy mają dostateczną ilość rakiet? Nie wiem. Nie wiem, jak jest. I, i tutaj no, z Rosji są sprzeczne sygnały. Czasami wydaje się, żeby z chęcią ten pokój zawarli, a raz, że nie, tylko chcą całą Ukrainę połknąć, prawda? To tak buńczucznie rozumiem, nie wiem, jak jest naprawdę. Nie mam pojęcia.
W każdym razie i zwycięstwo Ukrainy, i zwycięstwo Rosji jest dla Polski problematyczne, prawda?
Liczenie na to, że, że, że powiedzą prawdę, jest bez sensu. No, byle zwycięstwo Rosji jest dla Polski dobre, dopóki nie połkną więcej niż połowy Ukrainy. Jakby, jakby groziło, że połkną więcej niż połowę Ukrainy, to to już jest dla Polski trochę niebezpieczne, bo wtedy już są za blisko nas. Prawda? No, to już jest. Ale póki połowa Ukrainy jest bezpieczna, to nic się nie dzieje.
Przejdźmy zatem na nasze podwórko, panie prezesie. Tu dosyć już wyświetliliśmy czysto i klarownie pana koncepcję. Natomiast co zrobić w tej trudnej sytuacji wewnętrznej, kiedy dług Polski narasta? Przekonanie powszechne jest takie, że głównym winowajcą tych problemów jest ta pomoc, to, że tak pomagamy Ukrainie i że skala tej pomocy już w tej chwili zabija polską gospodarkę. No na pewno rolnictwo dzięki napływowi, czy dzięki poprzez napływ tanich płodów rolnych z Ukrainy nam tutaj padło. Przemysł, cały sektor transportowy, prawda, też Ukraińcy przejmują. Różne interesy w Polsce także za te często nieuczciwie pozyskane środki też przejmują. No i, no i właśnie, więc jest trudna sytuacja, no nie tylko z powodów ukraińskich, ale też i z powodu kryzysu europejskiego, migracyjnego. Jakie miałby pan tu panaceum na to, żeby wyjść z tych jakże poważnych problemów?
Sytuacja jest niesłychanie poważna, bo jak napisałem już chyba siedem czy osiem lat temu w Rzeczpospolitej, nie mamy w tej chwili już jednej, jednej Polski. Znaczy Polska jest, jest jedna, natomiast są dwa państwa polskie, które się wzajemnie nie uznają. Są dwa ośrodki sędziowskie, które, wy, które wydają orzeczenia, których nie uznaje druga, druga połowa sędziów. Sprawiedliwość jest ostoją mocy trwałości Rzeczpospolitej. Nie mamy sprawiedliwości. Dwa Niesprawiedliwości się przyznaje. I co z tego, że teraz, teraz na przykład, no, na, mamy przykład taki, pan Żurek, jego ekscelencja Żurek obiecał, że zrobi porządek, porządek i zaprowadzi porządek w sędziostwie. No i co zrobił? Pierwsza rzecz, pierwsza rzecz uwolnił, uwolnił od, od tego, od, od podejrzeń pana, pana Nowaka, w ogóle bez rozprawy sądowej. No? Ja nie wiem, czy pan pamięta, ale chyba dwie audycje temu tłumaczyłem, że dlaczego pan Nowak został wynajęty przez Ukraińców do, do budowy autostrad. Dlatego, że wiedzieli, że, że on kantuje na autostradach i potrzebowali kogoś, kto umie świetnie kantować. Prawda? I teraz, i teraz ja to wszystko mówię od, od, od dwóch lat, prawda? A teraz po tym, po tym orzeczeniu sądu, no teraz jak ja wychodzę, <laughs> prawda? Jak widzę, że on jest czysty jak baranek i lelija w Polsce. No, no i w tym momencie pan Żurek, pan Żurek traci już całkowicie
No tak. Tam wyrok był kuriozalny. Nie wiem, czy pan słyszał, no wyrok był kuriozalny, bo sąd orzekł, że nie znaleziono śladów odcisków palców pana Nowaka. W związku z tym sąd musi domniemać, że on nie dotknął tych pieniędzy i nie należały do niego.
gumy. Tak, no po prostu leży, ktoś mu podrzucił cztery miliony <laughs> na podłogę w domu i tam sobie leżały, prawda, nietknięte.
Dlaczego nikt mi nie podrzuci? No marnych stu tysięcy, panie prezesie. No przerażające, wie pan.
<laughs> To jest straszne. Także, także to jest, to jest no, niesamowite zupełnie. Zupełnie. I to, i to, jest, i to w ogóle się odbyło poza sądem. To asesor sądowy tak sobie od, tak sobie od, czyli człowiek jeszcze nieuprawniony do orzekania sądowego, tak sobie od, okazuje się, zdołał, zdołał to, nie wiem jak to jest możliwe w polskim systemie sądownictwa. I tak w, w Ameryce to, to, to a też tam są sędziowie orzekają, a nie ase, a, asesorzy sądowi. Także nie wiem, nie wiem jak to się stało, ale w każdym razie pan Nowak jest niewinny jak lelija. I, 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 i teraz ciekawe, co zrobią Ukraińcy, jak, jak tego, bo, bo Ukraińcy jednak chcą, chcą, który widocznie on nie dał łapówek temu, temu, co trzeba, nie znał się dobrze na systemie ukraińskim. I Ukraińcy jednak chcą go skazać, że jednak nie jest tak całkiem <laughs> czysty i niewinny.
No, ale jaki pan ma pomysł, panie prezesie? No, ta, ta diagnoza jest oczywista, opis rzeczywistości, tak.
No, zaprowadzić tyranię, zaprowadzić tyranię, jakiś Pinochet jest
Natomiast no, co, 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 co możemy zrobić w tak zabagnionej sytuacji?
zaprowadzić tyranię, jakiś Pinochet jest potrzebny, prawda, czy Deng Xiaoping powiedzmy, o jak już lepszy, lepszy, bliższy nam kontakt, bo to kraj postkomunistyczny, prawda? I pan ten doszedł do władzy i nie oglądając się na nic, zrobił, zrobił porządną reformę gospodarczą, powsadzał wszystkich do, do kryminału, przecież, przecież tam skazano na śmierć trzy osoby, a, a pani wdowa pomału popełniła samobójstwo. Zlikwidował całą, całą tę socjalistyczną elitę, elitę i, proszę, i, i, i nagle Chiny ruszyły, prawda? Okazało się, że można w ciągu kilku lat zostać potęgą.
A wie pan, paradoksalnie być może polski rząd ma taki sam pomysł jak pan.
Sporo się mówi gdzieś tam w kuluarach sejmowych o pomyśle wprowadzenia stanu wojennego. Stan wojenny, który wprowadziłby Donald Tusk, raz, że no, uniemożliwiłby wybory, więc uniemożliwiłby procedowanie choćby przez pana prezydenta nowych wyborów, więc byliby od tej strony bezpieczni, a z drugiej strony no, dałby wolną rękę no, do, do takich rozrachunków z opozycją, czy do jakiegoś tam zamordyzmu a la Tusk, który no, umożliwiłby mu, jak mówię, sprawowanie rządów silnej ręki, tylko pytanie, w którą stronę by ta ręka naszą Polskę prowadziła.
Gdyby powiedział to pan Tusk trzydzieści lat temu, to ja bym bił brawo, ale porównania tego, co mówił pan Tusk trzydzieści lat temu z tym, co robi teraz, no to jest w ogóle deklasyfikacja. Pan, pan Tusk, ja, ja napisałem kiedyś, że gdyby, że gdyby, ja bym powiedział trzydzieści lat temu panu Tuskowi, z którym byliśmy w bardzo dobrych stosunkach, ja powiedział mu, co on zrobi za trzydzieści lat, to on by chyba ten arszenik połknął albo, <laughs> albo coś, żeby do tego nie doszło. To, co on wygaduje w sensie gospodarczym, to są herezje, po prostu herezje. To, co on wygaduje tutaj.
A przecież on wyszedł ze środowiska gdańskich liberałów.
Więc
Ja nie, ja nie mówię, że panu pokrewnych, ale jednak no, bliskich ideowo U P R-owi.
wyszedł, wyszedł. Tak, oni mieli, oni mieli tylko jedną skazę taką, znaczy, że oni latali do robotników, tam drukowali jakieś tam, byli taki, tak, taki troszeczkę lewicowo nastawieni. To jedyne, ale to o, reszta, teoria ekonomii znali na, znali na pamięć, prawda, co do sztuki Friedmana, Hayeka, prawda, wszystko mieli opanowane, znaczy przynajmniej dwaj, czyli Lewandowski i Tusk. Wie pan, ja siedziałem koło niego w Sejmie i on miał tam trzydziestu trzech posłów, ja tylko trzech. No i pytam się Tuska, dlaczego ci pana liberałowie tak dziwnie głosują czasami? A on mówi, panie Januszu, ja mam trzydziestu trzech posłów, jeżeli trzech z nich wie, co to jest liberalizm, to bardzo dużo.
No, doło, dołożyłbym do tej grupy Bieleckiego, prawda, też z tego środowiska.
Mówię, trzech, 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 tak, Bielecki. Tak.
Tak, Bielecki, który był premierem polskiego rządu i, i w tamtym czasie no, kilka rozsądnych decyzji podjął.
Lewandowski, Tusk i Bielecki się trochę orientowali, a cała reszta tam przyszła, żeby, żeby coś się dorobić. Prawda? No i niestety, niestety to wszystko zeszło, zeszło na złą drogę.
A zatem no, znikąd nadziei, trochę pesymistycznie kończymy.
Potrzebny jakiś generał, który nie będzie się opierał żadnych polityków, który wsadzi do, do kryminału zarówno tych z P O, jak i z PiSu, jak i z P S L i S L D, czyli całą bandę czworga, ku ogólnej radości ludzi. Ja Państwu chcę podać pewien przykład. Jest Francja, rok tysiąc siedemset dziewięćdziesiąty chyba już, dziewięćdziesiąty pierwszy.
I wszyscy biją brawo Robespierre'owi. Robespierre przemawia, tego skazać, tego na gilotynę. Wszyscy biją brawo, entuzjazm jedzie ulicami, wszyscy biją brawo. I tu nagle Robespierre trafia, trafia za kratki, robi się przewrót. Bo się ludzie przerazili, że on wszystkich, wszystkich weryfikantów postanowili jego wsadzić. I nagle cała ulica bije brawo, hurra, tego tyrana, prawda, brawo, entuzjazm na ulicach, prawda, ścięto mu głowę, wszyscy się nie mogli dopchać. Jaka radość. Proszę pana, gdyby dzisiaj jakiś wojskowy wsadził do kryminału tych przywódców, tych wszystkich czterech, tej całej bandy czworga, tych, tych wszystkich przywódców partii, to byłaby taka radość w narodzie, że hej, nie ma co się bać.
Osobiście nie mogę zachęcać do takich działań, ale pozostawiam już bez komentarza propozycję pana prezesa. Musimy już kończyć naszą rozmowę, zatem bardzo panu dziękuję, a państwa bardzo proszę, jeśli spodobał wam się ten wywiad i oglądacie go w mediach społecznościowych, to tutaj na dole jest link do wsparcia Buy Coffee. Proszę bardzo, poświęćcie parę złotych dla naszej redakcji, dla naszego zespołu, żebyśmy mogli kontynuować naszą pracę, a państwa, którzy oglądają w sieciach kablowych, bardzo proszę, zostańcie z naszym kanałem. Dziękuję, panie prezesie, dziękuję państwu.